Już piękną harcerską tradycją przekazywanie każdego roku, tuż przed Bożym Narodzeniem, betlejemskiego światła pokoju.
Ogień przywieziony przez skautów austriackich z miejsca narodzin Jezusa Chrystusa w Betlejem polscy harcerze otrzymują od skautów słowackich.
Niesiony harcerskimi dłońmi płomyk trafia wszędzie tam, gdzie oczekują pokoju, radości, miłości.
W środę dwudziestego trzeciego grudnia ogień zawitał pod wolsztyńskie dachy. W środę dwudziestego trzeciego grudnia, już od godzin przedpołudniowych, harcerze wolsztyńskiego szczepu Z H P przekazywali wszystkim mieszkańcom naszego miasta betlejemskie światło pokoju. Przed urzędem miasta i gminy, tuż pod samą choinką, spod harcerskiego namiotu płynęły małe ogniste dary serca, które wraz z przesłaniem przybyły do nas z Ziemi Świętej. Przytoczmy kilka słów. I tak jak mędrcy, tak i my powinniśmy wszystko uczynić, by w świecie znaleźć to światło i by zabłysnęło ono pełnym blaskiem. Przecież każdy z nas został wezwany do budowania nowej ziemi w codziennym trudzie. Solidarnie z całą ludzkością, gdziekolwiek jesteśmy, w rodzinie, wśród bliskich, w szkole, w miejscu pracy. Nie czekajmy na pokój, ale czyńmy go. Przez to, że w każdej osobie ujrzysz człowieka, swego
Gdy wiatr niesie cichą kolendę, a gwiazda betlejemska promienieje.
Prawie wszyscy znamy tą kolendę.
brata i swoją siostrę.
Zapraszam do wspólnego śpiewania.
Przez to, że zaangażujesz się w urzeczywistnienie dobra wspólnego. Przez to, że pamiętasz, iż człowiek ma nie tylko prawa, ale i obowiązki wobec innych. Przez to, że wypełniasz każdego dnia małe akty męstwa. Pamiętajmy, jedna jest tylko prawdziwa karta pokoju – miłość. Jeżeli podpiszemy ją wszyscy, wówczas zapanuje pokój.
Jesteśmy pierwszą wolsztyńską drużyną starszoharcerską Tornado i witamy Państwa na wolsztyńskim rynku przed dniem Wigilii. Światło betlejemskie, które przekazywaliśmy dziś mieszkańcom Wolsztyna, przywieźliśmy dwudziestego grudnia z Warszawy. Reprezentacja Hufca Wolsztyn i Komendy Chorągwi Ziemi Lubuskiej była w Warszawie po światełko. Było to przed Pałacem Kultury i Nauki w takiej dość symbolicznej oprawie. Dość dużo harcerzy było, światełko było przekazane w różne strony Polski. My światełko przywieźliśmy do Wolsztyna. Dziś na rynku przekazywaliśmy to światełko ludziom, wolsztyniakom naszym, którzy przychodzili do nas ze swoimi lampionami, a także Harcerze chodzili do różnych zakładów pracy oraz do poszczególnych mieszkańców, swoich znajomych. Zapukali również do państwa drzwi różnych. Chciałbym w imieniu harcerzy, zuchów i instruktorów Związku Harcerstwa Polskiego w Wolsztynie złożyć wszystkim wolsztyniakom życzenia spokojnej, smacznej Wigilii, zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia. Dzisiejsze spotkanie zakończyliśmy kręgiem harcerskim przy ognisku.
Zapraszamy Państwa do motelu Montana w Karpicku, znajdującego się przy ulicy Wczasowej siedemdziesiąt trzy. W restauracji, która zapewnia miłą obsługę, sprawną organizację i urozmaicony wybór dań, można zamówić zabawy karnawałowe, wesela, wszelkie imprezy okolicznościowe oraz festyny zakładowe za atrakcyjną cenę. Restauracja czynna jest codziennie od godziny ósmej do dwudziestej czwartej. Motel dysponuje również pięćdziesięcioma miejscami noclegowymi w pokojach dwu- i trzyosobowych o wysokim standardzie. Zapraszamy do motelu Montana, Karpicko, ulica Wczasowa siedemdziesiąt trzy, telefon trzysta osiemdziesiąt cztery trzydzieści osiem pięćdziesiąt jeden. Firma Nowar, mieszcząca się przy ulicy Słonecznej jeden w Wolsztynie, oferuje Państwu do końca bieżącego roku specjalną świąteczną ofertę, a w niej zestawy komputerowe, drukarki, skanery, modemy, oprogramowania, wszelkie akcesoria komputerowe oraz usługi informatyczne, kursy szkolenia, obsługę firm. Firma Nowar, ulica Słoneczna jeden w Wolsztynie. Telefon zero sześćset dwa sto dziewięćdziesiąt osiem dziewięćset czterdzieści sześć. Więcej informacji znajdą Państwo w teleserwisie. Zapraszamy.
Wesołych Świąt Bożego Narodzenia składa szanownym klientom Market Armii. Zapraszamy na świąteczne zakupy.
Każdy z Państwa stanie kiedyś przed faktem renowacji wnętrz własnego mieszkania, które powinno prezentować się najlepiej i z najlepszego materiału, a to wszystko za atrakcyjną dla kupującego cenę. Z taką ofertą mogą Państwo spotkać się w firmie Plastdrew przy ulicy Przemysłowej sześć w Wolsztynie, gdzie można nabyć boazerię drewnianą i P C W, karnisze, korek ścienny i podłogowy, listwy wykończeniowe, drzwi wejściowe, schody strychowe, tralki, poręcze i wiele, wiele innych niezbędnych artykułów. Firma Plastdrew to autoryzowany dealer wielu znanych firm na rynku wyposażenia mieszkania, między innymi Okpol, Astra, Stolbud, Vox, Porta. Firma Plastdrew Wolsztyn, ulica Przemysłowa sześć, prowadzi codzienną sprzedaż od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do trzynastej. Przyjdź, a zamienisz swoje mieszkanie w prawdziwy pałac. Medyczne Studium Zawodowe w Wolsztynie prowadzi nabór na drugi semestr roku szkolnego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć na dwa kierunki: dwuipółletni Wydział Pielęgniarstwa, dwuletni Wydział Dietetyki.
Okresem marca naszego trzeciego czasu bada najintensywniejszy realizacji Głównie w okresie tym wykonywane są
Zajęcia rozpoczną się ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Dokumenty można składać w sekretariacie szkoły, ulica Poznańska trzydzieści dwa, budynek przychodni rejonowej, do dnia trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
między innymi warunkami pogodowymi są wykonywane
Komisja rekrutacyjna nie przewiduje egzaminów wstępnych.
trzeci.
Odbędą się rozmowy kwalifikacyjne.
Założeniem zarządu
Dla kandydatów na Wydział Pielęgniarstwa w dniu czwartego lutego, na Wydział Dietetyki piątego lutego przyszłego roku.
terenu przygotowany do Jeżeli chodzi o Kanalizację rozpoczęły się właśnie
Szkoła jest dzienna, bezpłatna, w zawodzie pielęgniarza i dietetyka kształci również chłopców.
Mają one być wykonane do końca września bieżącego roku.
Program kształcenia obejmuje zajęcia teoretyczne z przedmiotów zawodowych oraz zajęcia praktyczne w placówkach służby zdrowia.
Budowany jest odcinek rurociągu stoczniowego oraz stoczniowego do szkoły podstawowej w Miałku Wielkim.
Po ukończeniu szkoły można uzyskać pracę w otwartych i zamkniętych zakładach opieki zdrowotnej, między innymi w szpitalach, klinikach, sanatoriach i przychodniach.
Po roku już działa Komitet Społeczny Budowy Kanalizacji
Można też podjąć pracę za granicą, co wymaga jednak dobrej znajomości języka oraz nostryfikacji dyplomu.
na budowę kanalizacji w tej miejscowości i w tym roku ma być zrealizowany pierwszy etap został rozprawa, został już wyłoniony wykonawca
Nasze absolwentki są zatrudniane w zespołach opieki zdrowotnej, między innymi w Wolsztynie, Zielonej Górze, Sulechowie, Świebodzinie, Grodzisku, Nowym Tomyślu, Puszczykowie i Lesznie. Co roku podejmują też pracę w poznańskich klinikach i szpitalach, skąd szkoła otrzymuje oferty pracy.
Trzeciego. Również rozpoczną w tym roku pracę związaną z modernizacją oczyszczalni miejskiej.
Kilka absolwentek podjęło pracę w Niemczech, we Włoszech, a nawet w Stanach Zjednoczonych.
Jak wiadomo, budowa jest sposobem wzrostu ilości ścieków do oczyszczalni Musi ona być zmodernizowana, by mogła taką ilość ścieków.
Dodatkowych informacji udziela sekretariat szkoły. Telefon trzysta osiemdziesiąt cztery trzydzieści cztery czterdzieści cztery lub trzysta osiemdziesiąt cztery trzydzieści trzy dwanaście, wewnętrzny trzysta sześćdziesiąt cztery.
W przyszłości budowy wodociągów w tym roku mamy zaplanowane dwa odcinki rurociągu wodowodowego w miejscowości Pomorze. Będzie to trzeci etap. Jest to etap łączy budowy oczyszczalni.